Witam wszystkich z tej strony Morda. Tak jak <laughs> mówiłem wcześniej, zerwało mi film, bo nie pilnowałem czasu. Więc nagrywamy dalej. Pieprzony grubas. Tam jeszcze czarnuch. Weź ten pistolet, chłopie, bo prawie ammo nie mam. Kurwa, no jeszcze jakaś menda łysa. Ale zezowałem, masakra. Na razie wezmę to, bo tam i tak mam trzy pociski tylko. A potrzebuję killów z granatnika do achievementu. Co może tam jakiś jeden do przodu zrobię.
Widzę go!
Skądś ty się urwał, chłopie?
O, tam jest!
Co ci kutasiarze tutaj w ogóle robili? Pytanie brzmi... Aha, okej. Okej, dobra. Czekaj, jak to teraz było? Myk, myk, myk. Okej, i co teraz? Kurde, powinienem pójść tam. Ale dosięgłem.
Następny.
A, ja powinienem pójść tędy. Tu i się złapać na łańcuch, a ja sobie skoczyłem. Aha, grubo. I teraz pewnie nie doskoczę. Tak jak było to przeplanowane, więc muszę znowu <laughs> dookoła. Ale śmiesznie, że w ogóle gra pozwoliła mi przeskoczyć.
Tu na łańcuch. O. Dobra. S- słyszę jakiegoś gnoja. Gdzie jesteś, kutasiarzu? To chyba nie był ten. Wydaje mi się, że tamten strzelał do mnie bardziej z góry, ale jak widzę, nie za bardzo. Mhm. Czekaj, zaraz cię wpuszczę. <clears throat> O, tak.
Odsuń się!
To już jak kłódkę zdjąłeś, to...
Dobra. Znajdźmy drogę do przystani i oby łódź tam była.
To nie mogłeś normalnie uderzyć, tak? Mm, Okej. Droga do przystani. No to szukamy.
No, stare listy załadunkowe. Nadal są w niezłym stanie. Zobacz to. Chyba mam. Esperanza. Wypłynęła z Callao w Peru, na pokładzie miała osiemset sztabek złota, tysiąc dwieście srebra, szmaragdy, maski, ozdoby.
Rany, czytasz szesnastowieczny hiszpański, jednak nie jesteś zwykłym rabusiem.
Ale tutaj złoty posąg, waga dwadzieścia arrobas. To ponad dwieście kilo. To jest to.
Wow.
Tu jest.
To coś mnie trochę przeraża.
Hm, ostatni wpis.
To od kogoś ważnego?
Co? O, e, tak, można tak powiedzieć.
Huh.
Wiesz, uważałam cię za kogoś, kto ma kobietę w każdym porcie.
<laughs> Chciałbym. Nie, to, to Francisa Drake'a. Można powiedzieć, że taki spadek.
Sic Parvis Magna?
Wytrwałością ku chwale, jego motto. Sprawdź datę.
dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego szóstego.
Dzień po jego rzekomej śmierci.
Chwila, co to za liczby?
Koordynaty. Dokładnie u wybrzeży Panamy.
A, to tak znalazłeś trumnę.
Dokładnie tak. To jest wskazówka Drake'a. Jak znaleźć jego miejsce spoczynku.
Dla kogoś wystarczająco bystrego.
<laughs> Tak, próbuj dalej. I tak pójdziemy szukać łódki. Obawiam się, że to wszystko, co może nam zostać z Eldorado.
No dobra. Skoro tak mówisz. Szukam okazji, żeby przypieprzyć komuś granatem, ale... Gruby się tu pojawił. Gnojek. Kurwa, skąd? Jeszcze tu gdzieś? Za kutasa, kutasiarskie miejsce. No, u góry.
Jak tam bolało?
Myślałem, że z tyłu był. Kurde. Ja cię też. Okej. Nie, tego nie chcę. Ten P M M jest całkiem dobrą bronią. W sumie większość gry z nim robiłem. Kurde, no gnojek jeden się skampił. Coś tu ciekawego ukrywałeś? Skarb. O. Elegancko. Że ja tu wcześniej nie wszedłem.
Ups. Nie widzę żadnej łodzi. Chyba przegapiliśmy okazję.
Nie, tam jest. Po drugiej stronie przystani. Chodź.
Hej, wiesz co? Może ja tu zaczekam, a ty no, no wiesz, zgarniesz mnie później, co?
<laughs> Okej, co znowu wymyśliłaś?
Nic, tylko, no wiesz, chcę nakręcić więcej materiału. W nic się nie wpakuję.
No dobra. Tylko mi to obiecaj. Cokolwiek to znaczy.
Ja w ogóle muszę sprawdzić, <clears throat> czy jest głos Nathana Drake'a, bo e, kojarzę go z jakiejś kreskówki starej i... Aha, no tak. Nie mogę sobie przypomnieć teraz z jakiej. Tu gnojki będą na sto procent. Nie wiem, czy mam klikać cały czas, czy raz przycisnąć. No, są. No, najważniejszy zdjęty. Teraz tak. Zepsułem. <laughs> Zapomniałem, że to tylko tak wystarczy. Wow. O ja. Już wiem, co to za moment. Bardzo niefajny. Ale najlepiej pamiętam, że tu trzeba było skoczyć najpierw. Tu leci grubas. Tu gdzieś kutasiarz napierdala z karabinu. O, tam. Nie zginął. Dobra, teraz zginął. Tu mamy snajpę, dobra.
Jestem ciekaw, po co oni walą, jak ja stoję za ścianą. To jest śmieszne. Dobra, jeden pocisk jeszcze.
Jesteś trupem!
<clears throat>
O, tam jest! Dobrze. Wow!
M cztery, dobra rzecz. Ale ogólnie <clears throat> tu teraz będą lecieć głąby. O, zapieprzają.
Zaraz wybuchnie! Jesteś trupem!
Nie wiem, czy to już wszyscy, ale <clears throat> chyba tak. No i tutaj za pierwszym razem elegancko mi wyszło. <laughs> Oj, nawet nie chce mi się przypominać, ile razy tutaj ginąłem. O, była masakra. Nawet nie szczególnie pamiętam, czy tu eksplorowałem ze znajdźkami. To jeszcze granacik był. <clears throat> Dobra. Wbijamy dalej.
Tu też będzie akcja, będzie akcja.
Szybko, ładujcie to na łódź.
Hej!
Dalej, ruchy, ruchy! Skąd się tu wzięłaś?
Musisz coś zobaczyć.
No teraz to nie najlepszy moment.
Nate, stój!
A w napisach było inaczej.
Co ty wyprawiasz? Naprawdę musisz to zobaczyć. Tylko...
Co? Pamiętajcie o rzeczach z doku.
I... A kuku. On żyje, Nate.
Hmm.
No wiesz, no nie wiem. Ufasz temu facetowi? Na więźnia to on mi nie wygląda, wiesz, Nate?
No, no widzę. Musimy się stąd zabierać. Tak, to dość dziwne. Nie. O Sully można powiedzieć wszystko, ale nie to, że jest zdrajcą. Gdzie popłynęli?
Eee, na północ. Aha, w stronę gór.
Okej, tam pewnie jest klasztor. Chodźmy.
A jeśli się okaże, że on z nimi pracuje?
Uratujemy go, albo spuścimy mu łomot.
<laughs>
Możliwe, że i tak spuszczę mu łomot.
No dobra. Czyli co? Czyli idziemy. <clears throat>
O Boże!
O kurwa. Gdzie? Skąd? Leszczu. Pad mi się rozładowuje. Więc to chyba pora na zakończenie odcinka, ale kurczę, jestem w środku akcji.
Może się przydać.
No, oczywiście, że się przyda, bo to granatnik. Dobra. Tu śmierdzi znajdźką, ale nie będę kombinował. Czemu mam wrażenie, że ten most się zniszczy?
Jak dochodzi do czegoś takiego?
Przypalone ślady.
Aha.
Ktoś wsadził tu tyle prochu, że wybuch rozwalił wszystko. O! Idź ostrożnie. Niektóre z desek nie są w naj... Elena! Nie utrzymam cię! Daj drugą rękę! Musisz ją puścić!
Hmm.
O, niech to szlag.
Już dobrze. Chodź.
No to zgubiłaś kamerkę. Tak mi przykro. E... Aha, dobra. Wszystkie te dziwne miejsca wyglądają bardzo podobnie. Tu wygląda, jakby miała być tu znajdźka. Ale nic się nie świeci. No i tutaj zakończymy odcinek. Także do zobaczenia w następnym. Dzięki za oglądanie. Cześć.